No i teraz znów kolejny nasz stały punkt w naszych konferencjach. Pan dyrektor Marek Ostanek, dyrektor Departamentu Zarządzania Danych U K E, mówi o tym, jak, jak, co i jak państwo raportowali w tym roku i jakie są tego wyniki i co z tego wynika. A więc inwentaryzacja za ubiegły rok i stan bieżący tej inwentaryzacji.
Ja może wyciągnę sam mikrofon. Dzień dobry Państwu. No może nie do końca będzie pełna inwentaryzacja, dlatego to jest, bo to jest przywilej pani prezes publikowania pełnych statystyk. My w tej chwili kończymy cały proces analityczny, w związku z tym to jest przywilej. W związku z tym my tylko podamy pewne elementy związane z inwentaryzacją i jakieś porównania. Natomiast to będzie tylko inwentaryzacja w pigułce. Natomiast reszta elementów, które będę prezentował, odnoszą się też do inwentaryzacji. Są z nią ściśle związane, jak również nowe zmiany, jeśli chodzi o megaustawę, czy pewne działania, które są robione w obszarze Unii Europejskiej, też nawiązują do danych, które my zbieramy w kraju. Czyli wybudowana sieć to dopiero początek, bo kolejny element to jest jakość usług, które sprzedajemy na tej sieci, prawda? Czyli zadowolenie klienta. No, kolejny element to punkt do spraw informa-, punkt do informacyjny do spraw telekomunikacyjnych, nowe możliwości i nowe obowiązki oraz to, że inwentaryzacja wspiera P O P C. Ja tu postaram się wspomnieć o paru mitach, które krążą na rynku, odnieść się do nich w sposób, myślę, obiektywny. Także idziemy do przodu. Tak jak pani prezes powiedziała, to już piąta z kolei inwentaryzacja. Parę danych w pigułce. Nie będę przekazywał tych dziesiątków analiz, które mamy w tej chwili już przygotowane, bo bym musiał chyba poświęcić cały dzień. Natomiast odniosę się do pewnych zdarzeń i pewnych trendów, które się pojawiają, jak patrzymy na dane przekazane w ramach inwentaryzacji. Tak jak pani prezes powiedziała, od lat obserwujemy pewien poziom stały liczby podmiotów raportujących do S I S. Pytanie, czy to są wszyscy? Pani prezes powiedziała nie. Są operatorzy, którzy nie wiadomych przyczyn, dlaczego nie raportują do nas, a potem po prostu piszą do Centrum Projektów Polska Cyfrowa czy do nas z prośbą o uzupełnienie, ponieważ środki publiczne zaczynają ingerować w ich teren działania. Tak to więc w tej chwili wygląda. W związku z tym ta liczba podmiotów, która w tej chwili obserwujemy od trzech lat, jest na mniej więcej podobnym poziomie. Tak naprawdę apelujemy do podmiotów, żeby przekazywały te dane, bo one tak naprawdę służą tym podmiotom.
Kolejny element to liczba obiektów, które mamy w bazie, zwiększa się z roku na rok. Jest coraz większa i to Państwo widzicie porównanie dwóch kolejnych lat. Pani prezes pokazała, jak to wyglądało w stosunku do pierwszej inwentaryzacji. Jest to naprawdę gigantyczny przyrost. Teraz też obserwujemy przyrost. On to oczywiście wynikiem tego, że wiele inwestycji, które zakończyły się w dwa tysiące piętnastym roku ze środków publicznych, po prostu powiększyły nam naszą bazę jako sieć już wykonana. Kolejny element, który dosyć też jakby reprezentuje jakość tego, co jest w naszej infrastrukturze, długość sieci światłowodowej. I tu też widzimy wyraźny przyrost i to też jest wiadomo związane ze środkami publicznymi, środkami unijnymi, które wsparły ten proces. Kolejna charakterystyczna rzecz, czyli sieć światłowodowa, prawda? I tutaj widzimy statystykę, ile jest kilometrów i jakiego typu włókien, więc widzimy, że są to włókna głównie dwudziesto, kable światłowodowe dwudziestoczterowłóknowe oraz wiele kabli typu dwuwłóknowych. Są to kable głównie dzierżawione, traktowane jako własność, bo to są dzierżawy długoletnie. Jak popatrzymy na rodzaj traktu, to widzimy głównie, że są to sieci w kanalizacji lub w kanałach technicznych lub sieci podziemne. Natomiast oczywiście też widzimy pewien przyrost sieci napowietrznych, które z punktu widzenia inwestycyjnego są dosyć tanim rozwiązaniem. Te typu sieci oczywiście są stosowane głównie w sieciach dostępowych w obszarach mniej zurbanizowanych. Kolejna rzecz, do której chciałbym się odnieść, to coś, co będzie się wiązało też z pewnymi kolejnymi slajdami mojej prezentacji, a mianowicie zakończenia sieci, czyli możliwość świadczenia usługi pod zadanym adresem, bo jak Państwo wiecie, dla przypomnienia kolegom z Unii Europejskiej, że dane zbieramy z dokładnością do adresu. I to jest deklaracja operatora dotycząca zgody na prezentowanie tych danych. W tym roku trzy i pół procent operatorów zgodziło się na prezentowanie informacji o zakończeniu sieci, czyli nazwie operatora, maksymalnej szybkości transmisji danych, jak i, jak i technologii. W poprzednim roku ten poziom wynosił aż dwadzieścia siedem procent. Ta zmiana wynika głównie z tego, że T P Orange po prostu w tym roku sobie wszystkie dane zastrzegły. Natomiast oczywiście, jak Państwo wiecie, my zmieniamy prawo i mega ustawę. Za chwilę wejdą w życie zmiany, które jakby ten proces odwrócą. Te dane od, pewnie od lipca przestaną być tajemnicą przedsiębiorcy. W związku z tym my będziemy mogli te dane prezentować nie tylko na naszych portalach, które, o których też parę słów powiem, jak i również na portalach Unii Europejskiej. I tu bym chciał przejść do pewnej inicjatywy, która jest w tej chwili na wokandzie, jest prowadzona przez Unię Europejską, jest to mianowicie Europejska Platforma dotycząca mapowania usług szerokopasmowych. Pomysł tego projektu jest finansowany ze środków Unii, nadzorowany przez Komisję Europejską, D G Connect. Jest to przedsięwzięcie, w którym Urząd Komunikacji jest członkiem Komitetu Technicznego. Po prostu Dzielimy się swoimi doświadczeniami dotyczącymi zarówno mapowania usług, mapowania zasięgu sieci, jak i również naszych doświadczeń związanych z pomiarami sieci. I tu jest przykład, co będzie raportowane. Trzy poziomy raportowania Quality of Service. Pierwsza, czyli tak zwana Predicted Network, czyli to, co my w Polsce w tej chwili zbieramy w stu procentach, czyli z dokładnością do pojedynczego adresu zbieramy informacje o potencjalnych możliwościach sieci. Kolejne dwa elementy są to już kwalifikacje linii, czyli są to pomiary wykonane przez specjalistyczne narzędzia lub narzędzia oferowane przez duże przedsięwzięcia międzynarodowe. I tu oczywiście w tym aspekcie jest wymagane specjalne narzędzie, które powinno działać w skali całego kraju. Jak Państwo wiecie, mamy takie narzędzie N P K, które działa w mniejszej, w bardziej ograniczonej skali, ale oczywiście jego modyfikacja i przeskalowanie pozwala, pozwoliłoby takie dane przekazywać właśnie w tych dwóch poziomach. I tu jest parę slajdów pokazujących, jak wygląda statystyka w Europie. Jeśli chodzi o ten pierwszy poziom, czyli raportowanie informacji o zasięgach sieci, czyli to jest mapping of infrastructure, jak to mówimy. Jak Państwo pamiętacie moje poprzednie slajdy sprzed kilku lat, to Europa już miała tutaj wiele dziur pokazujących, że nie we wszystkich krajach taka inicjatywa była na wokandzie. W tej chwili, jak widzicie, praktycznie w całej Europie tego typu inicjatywy są rejestrowane. Jeżeli popatrzymy na drugą kategorię, czyli na pomiary od końcówki klienta do pierwszego koncentratora, widzimy już osiem inicjatyw narodowych, w tym oczywiście nasza inicjatywa też została tu zauważona jako, jako ważny wkład w ten proces. Natomiast jeżeli popatrzymy na pewne przedsięwzięcia ponadnarodowe, jak chociażby wykorzystanie funkcjonalności M-Lab czy działania firmy SamNodes, to praktycznie są zbierane dane z całej Europy. Jeśli chodzi o trzeci poziom, kiedy uwzględniamy również to, w jaki sposób sprzęt klienta wpływa na jakość pomiaru, też widzimy już, że w dwudziestu krajach są tego typu inicjatywy prowadzone. Jak popatrzymy na inicjatywy międzynarodowe, to praktycznie te narzędzia, które są dostarczane, na przykład jak NetBravo, czy M-Lab, czy NetRadar, czy OpenSignal, są w tej chwili wykorzystywane również do pomiarów tego, w jaki sposób końcówka klienta wpływa na pomiar. I tu też parę słów na temat, co będzie prezentowane, jakie będą poziomy agregacji. I tu bym chciał przypomnieć ważna rzecz. Wszyscy widzą, że gdyby się udało zbierać dane z dokładnością do pojedynczego adresu, jesteśmy w stanie agregować dane, tak jak tu jest pokazane w prezentacji, aż do regionów statystycznych, które są raportowane w Unii Europejskiej, jak i również w naszym kraju, czyli do nuców trzecich, jak również drugich czy pierwszych. My w Polsce zbieramy te dane z taką dokładnością.
Oczywiście są też kraje w Europie, które również na tym poziomie zbierają dane. To jest jakby pewna swoboda w momencie, w momencie agregacji, wizualizacji dacji, jak również ukrywanie informacji od, o nazwie operatora w przypadku, kiedy on sobie tego nie życzy. No i to jest już, taki portal jest już gotowy, to jest wersja testowa tego portalu. Tu będzie można zobaczyć, jak wyglądają jakości dostępu do sieci. Tu akurat jest ten pierwszy poziom, czyli teoretyczne zasięgi. I oczywiście korzyści wdrożenia tego projektu. Ja bym chciał tu wspomnieć tylko o jednym punkcie, mianowicie wzmocnienie konkurencji i zapewnienie przejrzystości informacji na rynku usług szerokopasmowych. To już nie może być tak, że operator coś oferuje w ofercie, natomiast rzeczywistość znacznie odbiega od, od, od stanu faktycznego. Także takie są korzyści między innymi wdrożenia tego projektu w obszarze całej Unii Europejskiej. My zostaliśmy poproszeni o podpisanie memorandum, które zobowiąże nas do przekazywania danych do, do Unii Europejskiej, dlatego że serwer, który te dane będzie prezentował, będzie w zasobach Unii Europejskiej i to ma być już uruchomione w dwa tysiące osiemnastym roku. I kolejna rzecz, która wiąże się również z tym, co jest robione w Unii Europejskiej, jak i również z inwentaryzacją, mianowicie zmiana megaustawy, która poprzez uruchamianie punktu informacyjnego do spraw telekomunikacji da dostęp do informacji, zmniejszając ryzyko dublowania infrastruktury. Podstawowy cel. Ale również te zmiany, które są wprowadzane, mają wpływ również na quality of service, dlatego że zmiany dotyczą również nazwy operatora i jego typu usługi, które oferuje pod zadanym adresem. To już nie będzie tajemnica przedsiębiorca. W związku z tym te trzy i pół procent przekazane w tym roku jako możliwość udostępnienia informacji o swojej nazwie, no przestanie już obowiązywać. W związku z tym my będziemy mogli prezentować informacje o ofercie, o maksymalnej szybkości, jak i również technologii, w jakiej ta oferta może być prezentowana. P I T. Co to jest P I T? A więc to jest punkt do spraw telekomunikacji, który będzie poprzez swoje zasoby informatyczne przekazywał informacje od operatorów sieci ogólnie pojętych, głównego geodety kraju, gdzie są zasoby mapowe, informacje od właścicieli terenów zamkniętych, zarządców dróg, systemu S I S, który też będzie dostarczał informacje o warunkach dostępu do infrastruktury, o opłatach drogowych, jak i również będzie zawierał rejestr procedur i pozwoleń. W związku z tym przedsiębiorca telekomunikacyjny poprzez jedno repozytorium centralne będzie miał dostęp zarówno do informacji o infrastrukturze, pełnej infrastrukturze wybudowanej w procesie inwestycyjnym, jak również centralne repozytorium wszystkich procedur, dokumentów, formalności, pozwoleń, które są wymagane po to, żeby śledząc proces inwestycyjny wiedział, w jakim momencie, jakiego typu dokument powinien wypełnić. I oczywiście, jak Państwo widzicie, system S I S, a więc te dane z inwentaryzacji też będą widoczne przez, przez ten punkt do spraw telekomunikacji.
I kolejna rzecz, która się odnosi do tego, co myśmy zrobili w urzędzie, a mianowicie taki portal, pod którym można sprawdzić swój adres, czyli jakiego typu usługę mogę uzyskać pod swoim adresem, maksymalna szybkość i tak dalej. No to jest przykład akurat mojego adresu w Warszawie. I oczywiście Państwo widzicie, dostarcza usługę czterech operatorów. To są dane z zeszłego roku, ale widzimy tutaj Orange, sieć światłowodowa, trzech operatorów o zastrzeżonej nazwie, jeden sieć kablowa. Wiem, że jest to sieć też T P, to są sieci innego operatora, to świadczy usługę L L U. Kolejne sieci półosiowe miedziane, czyli sieci telewizji kablowej dwóch operatorów wiodących w Polsce, które sobie zastrzegło dane. Powiem szczerze, nie wiem, jaki jest powód zastrzegania danych, ale po zmianie mega ustawy te informacje będą dostępne. W związku z tym my bez problemu będziemy mogli takie informacje przekazywać do kolegów w Unii Europejskiej do prezentowania na ogólnoeuropejskim portalu. Oczywiście mamy też funkcjonalność polegającą na tak zwany demand mapping, czyli podania informacji, jakiego typu usługę bym potrzebował pod zadanym adresem. I tu wydaje mi się jest dosyć istotne, że może warto też zbudować taką funkcjonalność, która pozwoli klientowi podać informację, czy operator jest gotów podłączyć z deklarowaną szybkością, dlatego że dochodzą nas słuchy z rynku, że pomimo, że są prezentowane informacje o możliwości świadczenia usługi, operator stwierdza, że z powodów technicznych nie jest w stanie tego zrobić. Tu będzie taki pewnie element weryfikacji z kolei dla, dla klienta. Kolejny element, który też odnosi się do inwentaryzacji, to jest P O P C, czyli Polska Cyfrowa, w ramach której będziemy budowali sieci dostępowe. Jaki jest wpływ danych z inwentaryzacji na wyznaczanie obszarów do kolejnych konkursów oraz parę mitów i faktów, które tu przewijały się w dyskusji, szczególnie z izbami. Ja postaram się do nich odnieść w sposób, myślę, że wyważony. Po pierwsze, rola inwentaryzacji to jest baza białych adresów N G A do konsultacji. To jest podstawowy cel, który my przekazujemy. Kolejna to jest biała baza, biała, baza białych adresów i węzeł dostępu hurtowego do wyznaczania obszarów konkursowych. W tym obszarze myśmy zbudowali model kosztowo-finansowy, który te obszary wyznaczał, który zawierał w sumie elementy dotyczące danych makro i mikroekonomicznych, pozwalających ocenić potencjalne przychody z takiej sieci. I oczywiście w dyskusji społecznej, jaka się odbywała też na łamach prasy, no było sporo uwag dotyczących tego, czy ten model kosztowy faktycznie podaje realne dane. Czy on ma cokolwiek wspólnego z rzeczywistością. No więc proszę Państwa, pytanie, które też padało, dlaczego niektóre obszary nie zostały zakwalifikowane do wsparcia? No więc przykład taki dosyć fundamentalny. To jest przykład jednej miejscowości Puławy, gdzie mamy dwie kategorie adresów. Białe adresy nieopłacalne, do których teoretycznie należy skierować interwencję publiczną, białe adresy N G A opłacalne, to znaczy tam, gdzie interwencja jest niewskazana ze względu na Ilość operatorów, nie chcemy zaburzać konkurencji. Tu jest przykład obszaru konkursowego, który został wyznaczony w ramach pierwszego konkursu. On się klasyfikuje tutaj, ale Państwo widzicie, tu jest obszar taki. Aż się prosi, żeby go było dołożyć do konkursu, ale jak popatrzymy na koszty, to ten obszar jest to spójny topologicznie. To jest jedna droga, drogi, które są pod kątem prostym do tego, ale ten koszt sieci był ponad czternaście milionów. Czyli z punktu widzenia takiego praktycznego podejścia nie opłaca tego obszaru się dzielić na dwa kawałki, na przykład po siedem milionów, po to, żeby dwóch operatorów zaczęło z sobą konkurować, bo nie ma gwarancji, że jeden operator wygra cały obszar, prawda? Dlatego warto takie obszary spójne było zostawić dla kolejnych konkursów. Pytanie, czy ten koszt, który myśmy podawali, był realny? No i czy model, który myśmy mieli u siebie zaimplementowany, miał jakieś podstawy inżynierskie? I to jest też przykład już w tej chwili stanu faktycznego, mianowicie jest to jeden z obszarów konkursowych, który zawierał dwa takie obszary kosztowe. Nie wiem, gdzie tu jest. Nie ma, tak? Dwa takie obszary, ten, który jest na górze i ten na dole. I tu jest pokazany jeden z, z beneficjentów, który złożył wniosek. Tu są podane adresy, te, które wybrał. Adresy żółte są adresy, których nie uwzględnił w swoim projekcie. Tu są podane również węzły hurtowe, które wybierał model oraz jego węzły hurtowe, które on zadeklarował w ramach konkursu. Jeżeli teraz Państwo popatrzycie na to, w jaki sposób beneficjent wytrasował sieć. To jest jego pomysł. On, trasując tę sieć, zmieścił się w kosztach, które były zadeklarowane. Pewnie może je trochę obniżył, żeby po prostu być bardziej konkurencyjnym. I jak na to nałożymy sieć, którą generował nasz model, to okazuje się, że zbieżność w niektórych obszarach jest wyjątkowo duża. A oczywiście są pewne zmiany. Ten obszar na górze pokazuje wyraźnie, że w naszym przypadku tutaj jest wyraźnie pokazane, trasowanie uwzględniało inne drogi niż wybrał to operator. No najprawdopodobniej miał szansę wykorzystania innej infrastruktury, przez to sobie skrócił drogę, ale skrócił również koszty. To znaczy, że zaproponowany model zawierał pewne nadmiary, które można było wykorzystać na zbudowanie sieci. Tam oczywiście nie ma kokosów, tam nie ma nadmiaru, bo pamiętajmy, są to środki publiczne i należy je wydawać dosyć optymalnie. Kolejny mit, który się tu też pojawiał i też był związany z modelem, mianowicie czy penetracja usługami jest możliwa do osiągnięcia. Nasz model, jak zacząłem przyglądać się szczególnie danym detalicznym, zawierał, zakładał średnio około sześćdziesiąt procent penetracji. Ja zacząłem pytać wielu przedsiębiorców, czy sześćdziesiąt procent penetracji na nowej sieci jest możliwe do uzyskania w przeciągu dziewięciu lat. Od większości słyszałem, że nawet dwóch, w ciągu dwóch, trzech lat są w stanie na nowej sieci, której są właścicielem, uzyskać penetrację nawet siedemdziesiąt pięć procent. W związku z tym to nie jest zarzut, który jest po prostu poparty, poparty stanem faktycznym. No i oczywiście kolejna rzecz, której tu nie ma w prezentacji, ale myślę, że należało się odnieść, to będzie też moje zakończenie.
Dosyć takie dla mnie trudne, mianowicie załącznik czwarty, który tu był wielokrotnie krytykowany, który z mojego punktu widzenia, ponieważ jestem inżynierem telekomunikacji, no nie stanowi zbyt dużego wyzwania, bo on jest możliwy do wypełnienia. Natomiast ja rozumiem, że wielu operatorów, mając bardziej zaawansowane narzędzie, miało z tym kłopoty. Ale też musimy pamiętać, i to jest coś, co mnie jakby rozdziera, mianowicie ja codziennie podpisuję kilka decyzji wzywających operatora o uzupełnienie kwestionariusza dotyczącego rejestracji nowego przedsiębiorcy. Czyli prosty kwestionariusz, który wymaga wpisania kilku liczb, jest wypełniany w sposób wadliwy. Czyli po prostu myślę, że wielu przedsiębiorców niezbyt dokładnie przyjrzało się temu załącznikowi i po prostu nie poświęciło mu zbyt wiele uwagi. Pewnie należy go trochę zmodyfikować, stuningować, poprawić. Niemniej jednak z punktu widzenia inżynierskiego on jest możliwy do wykorzystania. I to tyle z mojej strony, także dziękuję Państwu za uwagę. Jestem dostępny podczas dyskusji w kuluarach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Markowi Ostankowi.